Szanowni Państwo, witam wszystkich na drugim Kongresie Nowej Prawicy. Kongres rozpoczynamy jak na prawicę przystało. Zapraszam do hymnu. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, 3 lata temu w tym samym miejscu odbyła się pierwsza konferencja Nowej Prawicy. Historyczny baner z tej pierwszej konferencji wisi także tym razem. Pierwsza konferencja Nowej Prawicy miała być impulsem do odnowienia prawicy w Polsce, do stworzenia silnego prawicowego ruchu. Od tego czasu upłynęły 3 lata. Postanowiliśmy zorganizować kolejną edycję tego wydarzenia. W tym roku konwencja jest nieco szersza, ponieważ konferencja składa się z dwóch części. W pierwszej najpierw przedstawimy gwiazdy prawicy oraz osoby, które na prawicy najwięcej naszym zdaniem znaczą, po czym nastąpi przerwa. Po przerwie odbędzie się konwencja wyborcza Kongresu Nowej Prawicy, która startuje w wyborach europejskich. Szanowni Państwo, naszym pierwszym mówcą będzie osoba, której nie trzeba przedstawiać. Jest to nestor polskiej prawicy, osoba, która prawdopodobnie dla wolności w Polsce, zwłaszcza w tym wymiarze intelektualnym, zrobiła najwięcej. Jest jednocześnie prezesem Kongresu Nowej Prawicy. Zapraszamy pana Janusza Korwin-Mikkego.
Proszę Państwa, kiedy się urodziłem, żyłem w nienormalnym państwie, w generalnej guberni, która była ziemie polskie. Potem żyłem w nienormalnym państwie stworzonym przez uzurpatorów, którzy na sowieckich bagnetach próbowali udawać drugą Rzeczpospolitą. No a potem to już były rozmaitego rodzaju socjalizmy, też państwa nienormalne. Co jednak jest istotne, rządziła cały czas tak zwana nowa klasa, która żyje z tego, że stwarza problemy i potem je rozwiązuje, biorąc za to pensje i solidne łapówki. Nowa klasa nienawidzi, jak nie ma problemów, no bo wtedy nie miałaby co robić. I to jest to, co musimy zmienić. Cała Europa w tej chwili jest zatrzymana w rozwoju w wyniku działania nowej klasy, która robi to celowo i świadomie, po to tylko, by utrzymać się u władzy. Kiedyś, proszę Państwa, rozmaite państwa napadały na siebie i łupiły cudzych poddanych. Nowa klasa wpadła na lepszy pomysł. Zawarła porozumienie, że nie wolno zmieniać siłą granic w Europie i od tej pory całkowicie bezpiecznie i spokojnie łupi własnych poddanych. Jest to znacznie bezpieczniejsze, spokojniejsze, a wyzysk osiąga niesłychane zupełnie w dawnych czasach rozmiary. Jeśli tylko ktoś próbuje naruszyć ten status quo, choćby nawet miał poparcie 95%, traktowany jest jako wróg, bo narusza tę zasadę. Proszę Państwa, kiedyś społeczeństwa feudalne rozwijały się, dopóki chłop pańszczyźniany mógł zmienić swojego pana. W momencie, kiedy zniesiono Dzień Świętego Jerzego, kiedy zabroniono chłopu opuszczać pana, feudalizm zaczął upadać, bo wyzysk stał się nieznośny.
Feudałowie zaczęli wyzyskiwać chłopów bez żadnych ograniczeń. I to właśnie mamy w tej chwili. Wyzysk jest nieznośny i wszystkie inne państwa nas tutaj okradają. Proszę Państwa, przedstawiciele nowej klasy trzęsą tyłkami. Jeden z federastów oświadczył, że są w całej Europie różne takie potwory, które chcą zlikwidować 60 lat dorobku wspólnotowego. Proszę Państwa, oświadczam, tak jest. Są takie potwory, jak to mówił towarzysz Lenin, jest taka partia i my, proszę Państwa, chcemy zlikwidować też 60 lat dorobku wspólnotowego, a tych, którzy tam czerwoną truciznę wciskali w uszy, a teraz tam narzucają na siłę, chcemy wytartać w smole i w pierzu i przegonić ulicami Brukseli. Przegonimy ich ulicami Brukseli, a Manneken PiS będzie siedział z radości. Przypominam sobie, jak spędziłem kiedyś godzinną rozmowę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych z panią Anną Fotygą, ówczesną ministerką, i przez całą godzinę ona tłumaczyła, że może mam rację, ale ona nie może nic zrobić, bo jest właśnie związana tymi acquis communautaire. I to jest coś, co musimy zdecydowanie odrzucić. To musi odejść w przeszłość razem z tymi, co nam narzucili. Proszę Państwa, prawica jest bogata i różnorodna. Bogata oczywiście w idee, bo pieniądze złupiła lewica. Natomiast siłą naszą jest różnorodność, proszę Państwa. Różnorodność, różnimy się co do wielu rzeczy, ale wiemy jedno, że musimy ten ustrój zmienić na normalny. A tych, co rządzą, trzeba potraktować odpowiednio. Część z nich niestety będzie musiała w wolnej Polsce wylądować w więzieniach. Przypominam, że złożyłem wniosek do prokuratury. Złożyłem do prokuratury wniosek o zatrzymanie pana Jana Wincenta, znanego Państwu lepiej pod pseudonimem Jacek Rostowski, który podżegał Sejm do przestępstwa, jakim było obrabowanie emerytów, to dwukrotne, a podobno od 1 stycznia ma wreszcie ruszyć prokuratura europejska. W Parlamencie Europejskim będziemy mieli co zgłaszać do tej prokuratury. Mam nadzieję, że przynajmniej w pierwszych orzeczeniach będzie ona coś robiła.
Mamy, proszę Państwa, różne drogi. Jedni chcą iść do przodu gwałtownie, inni spokojniej. Te wybory będą konkursem piękności na prawicy. Czy słuszna jest droga radykalna zmiany tego wszystkiego, obalenie tego ustroju, czy też próba naprawiania go pomalutku? Ja w to drugie nie wierzę. Jak ja sobie wyobrażam, jak leżę na stole operacyjnym, teraz są takie środki znieczulające, że mogę być przytomny w operacji, a tu mi mówią, panie Mikke, masz pan raka. Możemy go wyciąć w całości, ale po co tak radykalnie? Wytniemy połowę, zaszyjemy brzuszek i zobaczymy, co będzie za rok. Otóż wiadomo, co będzie za rok. Będzie dwa razy większy rak. Dlatego my chcemy przekonać Polaków, by głosowali na prawicę, a nie na centroprawicę. Dziękujemy panu Januszowi Gowinowi, który mówi, że mamy słuszne idee, no tylko zbyt radykalne, ale mamy nadzieję, że Polacy uznają, że jak walczyć ze złem, to lepiej radykalnie. Obcinanie kotu ogona w plasterkach nie jest bardziej humanitarne niż obcięcie mu go w całości. Proszę Państwa, idziemy osobno, ale w przyszłych wyborach samorządowych, parlamentarnych na pewno będziemy szli razem. Witam tutaj przedstawicieli rozmaitych partii centroprawicowych. Widzę tutaj pana Marka Migalskiego z partii Gowina. Widzę pana... Dziękuję za otrzymaną książkę. Widzę pana Przemysława Wiplera. Tutaj dostaliśmy od niego zebrane podpisy z podpisem pana Wiplera na czele, prawda? Wspierają nas. Liczymy na poparcie Kolibra, Partii Libertariańskiej, Unii Polityki Realnej, Prawicy Ruchu Narodowego i innych organizacji, bo tego są tysiące takich drobnych organizacji prawicowych, które walczą na swoim poletku o to, żeby wreszcie Polska stała się normalna. I mamy nadzieję, że to już niedługo nastąpi. Chodzi nam o to, żeby nie obalić Trzecią Rzeczpospolitą, to źródło korupcji i bezprawia, ale na jej miejsce nie tworzyć czwartej Rzeczpospolitej, w której ludzie baliby się interwencji CBA czy CBŚ, tylko kraju, w którym żyłoby się po prostu normalnie, w której policji baliby się przestępcy, a nie baliby się zwykli obywatele. To jest.
I proszę Państwa, normalność polega na tym, że jak już mówiłem na początku, państwo nie rozwiązuje problemów, tylko pozwala, by ludzie sami je rozwiązywali. Czyli my nie będziemy walczyć z biedą, tylko nie będziemy przeszkadzali biednym bogacić się. A jeżeli jakiś leń nie będzie chciał się bogacić, tylko będzie chciał być biednym, to nie będziemy mu w tym przeszkadzali, wręczając jakieś głupie zasiłki. Wolny człowiek w wolnym kraju ma prawo być biedny. Proszę Państwa, jeżeli tego chce oczywiście. Proszę Państwa, to co mówi prawica, jest dokładną odwrotnością tego, co mówi lewica. Mamy przeciwko sobie wszystkie media, niektóre dlatego są kupione przez reżim, a drugie po prostu dlatego, że muszą mówić to, co się podoba ludziom, a ludziom podoba się tylko to, co już słyszeli. W związku z czym tylko piosenka socjalistyczna niektórym się podoba. Ale są jeszcze ludzie, którzy chcą nowych piosenek. I prawica właściwie to nie robi nowych piosenek. To jest powrót do normalności. Gdybym to, co ja mówię dzisiaj, mówił lat temu 100, to po prostu nikt by mnie nie słuchał. Po prostu mówiłbym rzeczy banalne. Tymczasem dzisiaj, jak mówił Antoni Słonimski, wystarczy powiedzieć parę słów poprawną polszczyzną, a już ludzie otwierają usta ze zdumienia. Jesteśmy tak zatruci. Jesteśmy tak zatruci czerwoną i różową propagandą. Nie chcę tego przedłużać. Szczegóły wymienię, proszę Państwa, będę miał na końcu przemówienie, będę mówił o konkretnym programie Kongresu Nowej Prawicy. Tu mówię jako jeden przedstawiciel jednego z ruchów prawicowych. Jeszcze raz zapewniam, będziemy walczyli w tych wyborach uczciwie. Przy okazji bardzo proszę wielce czcigodnego Jarosława Gowina, by sprostował wygłoszone 2 dni temu twierdzenie, że Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikkego jest partią prorosyjską. 100 razy mówiłem, że jesteśmy partią czysto propolską, nie mamy żadnych sympatii, ani również żadnych resentymentów. Będziemy zawierali z tym porozumienia, z którym będzie to Polsce po drodze. Takie to nam się opłaca. Przypomnę tutaj wypowiedź słynnego angielskiego polityka: państwa nie mają przyjaźni, państwa mają tylko interesy. I my będziemy dbali o interesy Polski i liczę tutaj na współpracę całej prawicy. Dziękuję Państwu za uwagę.
Szanowni Państwo, Janusz Korwin-Mikke.